Witam was serdecznie w kolejnym odcinku multiplayera. No i jedziemy naszym Ferrari. I teraz będziemy cisnąć, żeby być pro. <laughs> Zobaczymy, czy to wyjdzie. Ach, miejmy nadzieję, miejmy nadzieję. Ostatnio wbiliśmy Silvera, tak więc z Goldem myślę, że też nie powinno być problemu, ale to wiadomo, zawsze łatwiej jest wbić, prawda, brąz, później Silvera, trudniej później Golda, no i już Elitę to ostatnio pamiętam, ile musiałem cisnąć, żeby się zbliżyć nawet do tej ligi. To więc trzymajcie kciuki, zapraszam do polubienia, subskrypcji, komentarza. No i dajcie znać, co sądzicie oczywiście o tym samochodzie, o tym Ferrari. No i oczywiście o mojej jeździe. Jest to naprawdę pomocne, żebym mógł oczywiście być lepszy w tej grze. No i jedziemy, ciśniemy. Widziałem to, co się dzieje za mną, fuck. Gościu mnie chciał znokdownować, nieładnie. O nie, nie w tym momencie, fuck. No ale dobra, przynajmniej mnie nikt nie dogonił. Ojej, ale smutek. A tak przed nim ciągle uciekałem. No nieważne, ważne jest to, że i tak wbiliśmy drugie miejsce, więc jest miło. To i tak na, pe- na pewno nam pomoże. Ale <laughs> to był smutek. Myślałem, że mu uciekłem. Ciągle wiedziałem, że jest za mną, przecież widziałem, jak się obkręcał i tak dalej, żeby mnie złapać. Ale za dużo pewnie straciłem prędkości i tak dalej. No aj, trudno, nie ma problemu. Szkoda, co prawda, że nie pierwsze miejsce. Trochę by nam pozycję to jeszcze bardziej zmniejszyło, no ale mówię, ja na pewno nie będę narzekał na drugie miejsce. I mam nadzieję, że wy też nie, oczywiście. Na razie nam goldów jeszcze nie losuje i myślę, że od bardzo małej pozycji dopiero będą w ogóle się zaczynały goldy, bo mało osób grało jeszcze w tym trybie. Ja mam opóźnienie w tym trybie chyba jeden albo dwa dni. To jest, to jest jeszcze mało jak na tą grę. Dobra, jedziemy. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
A pojedziemy tędy, trudno. Wiem, że to może nie jest skrót. O fuck. Jak mnie gościu już obija, to nie jest dobrze. O Jezu, jak ja jeżdżę, jak pijany. O, próbujemy go jakoś... O Jezu. <laughs> Myślałem, że mnie już, już znokdownowali mnie, ale nie. Na szczęście. O, wow. Tego, nie, tego się nie spodziewałem, co prawda. Spoko. Dobra, nie dogonili mnie. Fuck, ale po prostu już tak szybko zasuwałem. Bałem się. Czasami jest tak, jeżeli ma się szybki samochód i są te skocznie trzy pod rząd, to można nie trafić w drugą skocznię albo w trzecią skocznię, bo już się tak rozpędziło. I po prostu przeskoczyć za nią i wtedy dziobem wali się po prostu w ziemię, co powoduje autoeliminację. Tak więc nie, nie, tego się obawiałem najbardziej. Też się nauczyłem tego, że żeby już nie latać na boki i tak dalej, zawsze trzeba robić ze skoczni trzysta sześćdziesiąt, bo to z dziwnym trafem w tej grze stabilizuje samochód. Wcześniej tego jak nie robiłem, pamiętam, to zawsze jakiś skok robiłem na zasadzie, że mi się samochód przekręcał w bok i w ogóle lądowałem na boku samochodu, więc mm, teraz muszę ciągle o tym pamiętać. Dobra, jedziemy w Osace. Na szczęście jeszcze nie Karaiby. W ogóle duże mam szczęście, w ogóle Karaibów mi nie losuje. Bardzo dobrze oczywiście. Dobra, próbujemy wygrać to. Trochę za długo zbierałem to nitro niestety. Nie zdążyłem się tam obkręcić, bo nie sądziłem, że wpadnę nawet na tą skocznię, ale udało się.
No trudno, trzeci na sześciu, ale to jest też naprawdę dobra pozycja. <laughs> Ratuje nam to bardzo mocno e, pozycję, na której skończymy, więc jest miło. Choć myślałem, że ich jeszcze dogonię, złapię ich jakoś, ale nie udało się niestety. No i jak na razie ciśniemy bardzo dobrze, mówię, pozycje nam ciągle spadają. Oby coraz bliżej golda. Naprawdę nie wiem, jaką musiałbym mieć pozycję, żeby mieć tego golda chyba z pięćset? Nie wiem, trzysta? <laughs> Nie mam pojęcia kompletnie. W ogóle też dajcie znać w komentarzach, czy to zależy od jakichś milestone'ów, typu te punkty, co się zbiera, czy to zależy od pozycji, bo ja powiem szczerze, nie mam pojęcia. Mi się wydaje, że to od pozycji zależy. No ale mogę też gadać głupoty, bo nie jestem jakimś specem w tym. Więc mówię, dajcie znać. Widzę cheatera, spoko. To, że jak się uratowałem, to też było ciekawe. Oj, odbijam się po ścianach, fuck. No ewidentnie cheater, bo znika i się pojawia ciągle. Ach, ta gra. Dobra, jestem trzeci na ośmiu, bardzo dobrze. Dogoniłem przynajmniej jednego gościa. Mówię, wszystko po to, tylko i wyłącznie, żeby zyskiwać tą pozycję, żeby osiągnąć tą rangę pro. Mówię, gdybym w tym odcinku uzyskał pro, to by chyba byłoby najszybszy, najszybszy odcinek, jakim w życiu po prostu uzyskałem tą e, ligę pro w sensie, czyli golda, ponieważ zazwyczaj to, to mi zabierało chyba dwa odcinki i coś w tym stylu. I to mówię, będąc już na silverze, tak? Czyli nie wliczamy odcinku wcześniej, kiedy byłem na brązie i już mi widzę jakiegoś golda e, tutaj bierze do, do, ten, do jazdy. Tak więc no możliwe, możliwe, że się pierwszy raz mi w życiu uda złapać golda w, jednego, w jeden odcinek, co by było naprawdę super. Trzymajcie kciuki, jedziemy.
Kurde, znowu jakiś cheater, no co się dzieje? Już widzę, jak się respawnuje co chwila. Jest wkurzające. O, właśnie o tym mówiłem. Fuck, nie obkręciłem się i, i to jest właśnie to. Nie rozumiem fizyki tej gry, naprawdę. Dajcie znać, co sądzicie, bo... Fuck, ja miałem tak dobrą pozycję. No i ważne. Troszeczkę minimalnie nam spadła ranga, ale to naprawdę nie jest problemem. Problemem jest to, mówię, że właśnie na płaskich skoczniach nagle samochód wam wywala po prostu bokiem. Ja nie mogę nic na to poradzić, a nie zdążyłem obkręcić się i to jest problem, bo gdybym się obkręcił, to pra- prawdopodobnie stabilnie bym wylądował na ziemi. Co jest też durne, no ale nic na to nie mogę poradzić. Kurczę, ośmiu i pierwsze miejsce i to, o właśnie, coś, <laughs> coś takiego właśnie z samymi goldami. Jedziemy miło. I wygrać to na pierwszym miejscu by było naprawdę świetnie, bo to spowoduje, że na pewno, jeżeli nie będziemy już pro, to przynajmniej będziemy bardzo blisko. I jedziemy. <laughs> O, spoko. Nie chciałem ich akurat, no nieważne. Fuck. Bałem się, żeby mnie nie wyeliminował tylko. Zdechnij. Jest! <laughs> Chyba go rozwaliłem. <laughs> A zastanawiałem się, czy się obkręcać. <laughs> O, to było naprawdę mega. <laughs> Trzeci na ośmiu. Tuż przed samą metą go jeszcze rozwaliłem, ale ze mnie ham. No ale no mówię, no musiałem coś zrobić, bo widziałem, że się obija ode mnie, a byłem na, e, na Shockwave'ie i to było trochę dziwne, że się nie rozwalał, ale mówię, dobra, <laughs> wkręcę się jeszcze. <laughs> Wow, naprawdę wow. To gościa naprawdę ładnie załatwiłem pod sam koniec, ale musiał się wkurzyć. Bo jeżeli za nami jeszcze było bardzo dużo osób, no to <laughs> miał ciężką sytuację, żeby to w ogóle nadrobić tuż przed metą, nie? Wow, dobra, jedziemy. <laughs> Ojej. Chciałem drugi raz zrobić trik, ale się nie udało. Nie, fuck, nadziałem się na jego. Ojeju. Aż tak dobrze szło. W sumie mogłem zeskoczyć, fuck. Nieważne. O! Shit. Nie ma mnie wyprzedzania. <laughs> Dobra. O! Nawet nie wiecie, jakie ja stresy tu przeżywam. Nic nam to jakoś nie zmieniło mocno, co prawda. No ale minimalnie nam pozycja spadła, więc jest dobrze. Kurczę, pozycja czterysta siedemdziesiąt cztery, wow. Kiedy się ten gold zaczyna? Dajcie mi znać w komentarzach. Ostatni przejazd, bo widzę, że już ponad piętnaście minut nagrane. Fajnie by było, gdybyśmy mieli tego golda, no ale widzę, że ciągle mi losuje silvery, więc też raczej nie za bardzo. Ostatnio mi tylko goldy jakoś dziwnym trafem losowało. Więc nie wiem naprawdę, jak jeszcze daleko jestem od tego golda, powiem wam szczerze, a pozycja na mi nic nie wnosi totalnie. Nieważne. I tak zdobędziemy. I bardzo fajny jest ten samochód, bardzo fajny. Wchodzi w każde zakręty, które chce. Tylko muszę się przyzwyczaić jeszcze do niego tak na sto procent i będzie git.
No nie, fuck. Jeszcze mnie przed skocznie wzięło, no nie wierzę w to. Oh my god. Jaki smutek dosłownie, no nie. No mogło być tak pięknie. Wiecie, no nie jestem ostatni, ale to po prostu... Mm, załatwili mnie w najgorszym momencie. Bo mnie jeszcze cofnęło przed skocznie i to grubo przed skocznie, co jest dla mnie kompletną głupotą, już powinno, jeżeli już byłem przy ziemi i tak dalej, powinno spawnować po skoczni, no ale nieważne. Widzę, że znowu się zapomniałem i znowu jadę dalej. Ach, tak. Musicie pewnie kochać moje zapomnienie się, bo jeszcze jeden będzie przejazd. No trudno. <laughs> Będę później płakał, jak będę to edytował. No ale nie ma problemu. Ciśniemy, spróbujemy coś wywalczyć jeszcze tak pod koniec już ten dodatkowy przejazd. Może się zbliżymy do tego golda w końcu. O, w tam, tamtym Ferrari to tylko zajęło mi sześć odcinków, żeby zdobyć golda, więc a, co to jest? Jak na razie mamy bardzo dobry wynik. Ciśniemy, jedziemy. O, dobrze, że we mnie się nie wbił na tym shockwave'ie. O nie, o nie, fuck. Dobra, cicho, będziemy próbować to nadrobić. Hmm. To mnie nie cieszy kompletnie.
Dobrze, przynajmniej się jeden rozwalił jeszcze. <laughs> Więc nie jest aż tak tragicznie. No i git, majonez. Zobaczymy, jak, jaką mamy pozycję. Troszkę nam spadła, ale to nie jest naprawdę problem. No i tak, dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego długiego odcinka do końca. No i co? Trzymajcie się, do następnego. Hej!